Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj nadeszła bardzo historyczna chwila, bowiem za waszą namową, i też już mi to chodziło po głowie od jakiegoś czasu, zmieniam skin do rewolweru. To będzie nowy skin, którym sobie będę grał. Działo lamy, rewolwer ze StatTrakiem oczywiście i w tej chwili zamierzam zamienić StatTraki z mojego byłego rewolwerwo właśnie na ten rewolwer. Nie wiem, jak się tego używa, także mam nadzieję, że zaraz się nauczę. Ok, z tego na to. Chyba tak to zadziałało, dobrze. Robię to pierwszy raz w życiu, zupełnie domyślnie. 533 fragi. Przenosimy na nasz nowy rewolwer. I z nim oto sobie będziemy już za chwilę grać kolejnego rewolwerowca. Nie mam w tej chwili żadnej nazwy, także co tutaj robimy? Czy też nazywamy ten rewolwer jakoś podobnie do tego poprzedniego? Czy na ten może jakiś ciekawy giveaway, jakiś ciekawy konkurs? Piszcie w komentarzach, czy macie jakieś pomysły, jak to można rozegrać. No i wchodzimy na skrzydłowego. Oficjalnie pierwszy raz w życiu kupuję nowy skin do rewolweru. No na razie muszę na niego mówić rewolwer, nie rewolwerwo. Wow. Behind, side, side, side. Nice. Ale tutaj mnie gościu chciał obiec.
Go.
Spróbuję podejść od dropu, no od góry. I się tam na nich gdzieś zaczaić, na tego jednego. On mógł pójść od CT. I się tak będziemy ganiać. A i miałem nadzieję, że zginie. Jeszcze raz go muszę trafić, tak czy inaczej. Chodź tutaj, jeden strzał. Jest bardzo obity. Tak jest, wyrewolwerowany, dobrze! Mamy pierwszy frag z naszego nowego rewolweru. Bardzo mi się podoba ten skin, bardzo jest ładny, dlatego sobie wybrałem. Myślę, że takie odświeżenie rozgrywki dobrze zrobi nam wszystkim w tej serii. Chociaż takim nowym skinkiem. Czasami taki najdzik może ładnie zadać obrażenia. One side. Nice. I take your weapons. No, wygrywamy 3-1, będzie dobrze. Gdzie jest jego kałaszek tutaj? Dobra, mamy.
Oh, thank you.
I drop. Czy mój najdzik im coś zadał obrażeń? 22, 76? Chyba coś tam zadał, wydaje mi się.
One long. Long last. Ale dostał heada tam ode mnie z rewolweru. Chciałem powiedzieć rewolwer, bo i muszę się pilnować. Tutaj to było śmieszne, bo się wychylałem tu na niego. Chciałem spojrzeć, czy może z tej strony smoka będzie wchodził. I akurat jak ten wybiegł, to się schowałem. Ale wygrywamy 4-1. No póki co nowy rewolwer przynosi szczęście. Ups. Szkoda, że tego bardziej nie widać. Ale piękny hedzik. Bomb here. Nie mam tu bomby oznaczonej pod żadnym przyciskiem na tym koncie. Zapomniałem. Muszę to zmienić. Jestem przyzwyczajony do mojego głównego konta, gdzie w Danger Zone pod przyciskiem oznaczałem rzeczy. I teraz po nowym update'cie można też zaznaczać na przykład bomby, a na tym koncie tego nie mam. Ups.
Short.
Muszę zrobić 1v1. Tak jest. Oj, tu mnie było słychać, on tu też jest w BS-ie. Ciekawe, czy coś dostał? Chyba nie, ale bombę zaplantował, wydaje mi się, że z tej strony ją zobaczę. <gasps> Jak on nie dostał tego? Mervo. Co?
No problem.
Wow, miałem na nim celownik, byłem prawie pewien. 82, nie, to nie ten, to poprzedni dostał, ale dziwne. Do you need money? No. Ale szkoda tej rundy. Chyba dostał. Ale wyrewolwerowany. Dzisiaj to mam cela jednak. Dobrze wchodzi. Rzucimy sobie smoka, żeby pilnować bomby. Bomb is here. A nie, wzięli bombę. No, okej, here's bomb. Jednak był w CT. I pięknie 6-2 wygrywamy. Bardzo mi się to podoba. Dobry jest meczyk. O, udało mi się zamienić. Mam już pod tym samym guzikiem, co na moim głównym koncie. Flash. No. Powinien zginąć od nade'a. Nadal nie?
On ma tak mało HP. Jejku, że ja tyle to musiało potrwać, zanim go trafiłem. Nie wiem, gdzie jest ostatni, może być wszędzie. CT drop. Albo od pleców. Od pleców. Ciekawe, czy zdążę w ogóle tak pobiec, jakbym chciał. 4 pociski, już nie przeładowuję tego. W dobrym miejscu zaplantowałem, jest szansa. O shit. Sfejkował. Ale piękna runda! Wow! Ale to mi się podobało, tak nie chwaląc się, tak mądrze zagrane, tak sprytnie wykorzystałem pierwszy fake, to co wam zawsze mówię. Później pyk, on strzelił, miałem więcej czasu. Przewaga rewolwerwo, ale jestem z siebie dumny z tej rundy i to była runda wygrywająca nam mecz, bo tak to by było zaraz 7-5, zaraz by się coś działo. Ale się cieszę z tej rundy. Dobra. I jeszcze jeden w takim razie został. Mamy już 2 na 1.
Right low HP.
Dobra, trzeba to spokojnie rozegrać. Mamy 1 na 1. Low HP.
Yep.
Podobno ma mało HP. Pójdziemy z odwrotnej strony. 14 tylko, czyli prawie z nade'em go mogę tylko dobić. Powinien zginąć. Gdzie on jest? Oj, Mervo, Mervo, Mervo. Oj, Mervo, Mervo, Mervo. Ale szkoda. On na dropie był chyba, bo później zeskoczył w dół, nie? Jak był plant. Nice.
Nice! Patrzcie, jak ładnie oznaczyłem to. To było wykorzystanie teraz takie nagłe, bo ja wiedziałem, gdzie on jest, mój przeciwnik nie, a tutaj, wiecie, nazywać na tym BS-ie, nikt nie do końca, thank you for the game, nikt nie do końca wie, co gdzie jest, na tych nowych mapkach jeszcze, a ja mu zaznaczyłem, że tam jest, on spojrzał i go dobił, dzięki temu miałem asystę.
For game.
Bardzo fajny meczyk rewolwerowca z moim nowym skinkiem do rewolweru, bardzo przyjemnie mi się gra. I lecimy w takim razie z drugim meczem, już jestem chyba blisko awansu do szeryfa, tak to wygląda przynajmniej, wyższe rangi ode mnie. Graliśmy na teama przeciwnym. Grali we dwóch. To lecimy z drugim meczem na rewolwerowcu. Hello, man. Niestety się nie odzywa. Zostałem sam na dwóch. Nie mam kevlara, więc nie za dobrze. Zaraz mi tu ktoś przyjdzie z drugiej strony. Traf go, Mervo! Ajajajajaj, 39 w jednym. Znowu jestem 1 na 2 na samym początku rundy. Mamy bombę przynajmniej na longu, dobra. Pytanie, gdzie jest ten ziomek? On był w dropie. Muszę się ustawić na jak najdalszą pozycję z rewolwerem. Jest. Ale ładnie opykany! Na fleszyku nic nie widział. I wykorzystałem przewagę rewolweru, bo dobrze, że... Nie mogę tak mówić, rewolweru. Dobrze, że mój go wcześniej trafi, to mam asystę. I drop. Wystarczył mi jeden strzał, nie? Bo tak to bym musiał dwa razy. I only play revolver, so I can drop you weapons. O, ktoś tu jest. O, jest tam w besie. Jest! Udało się headshot! No, gram sam ten mecz na razie. Trzecia runda, znowu jestem 1 na 2. Pistoletówkę przegrałem, ale dwie kolejne mecze, rundy jak mają fulla. No to się udało. <laughs> Haha, wyrewolwerowani. Ale hedzik wszedł! Long. Jest tam chyba na schodach. Źle się ustawiłem. Dobrze! Dobrze, mój z pierwszym fragiem. Ładnie się na razie ten meczek toczy, dobrze się rozegrał. Tu, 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 tu. City. Ale fart, dwa pociski z prawego i dwa trafiły. Co się dzieje? Ale mam szczęście.
Dobra, ja bym sobie tu rzucił jakiegoś smoła dla bezpieczeństwa. Oj, słabiutki smoke. Słabiutki, nie tak miał być. Jeszcze przenika przez ścianę jakimś cudem. Jakiś mołotow wpadł w smoka. Long. Dostał ode mnie. He's low HP. Long, long. Very low. Dostał raz hita. Ale sprzedał mojemu ziomkowi głowę. Ale słabiutko się ten smoke odbił. Bardzo słabo. Czyli co, jeden long? I jeden w dropie chyba, tak coś słyszałem strzały. Nice! Mamy bombę. Oj, chyba to usłyszał, że powiedziałem po polsku. Za długo trzymałem guzik. Where's bomb? Help me, low, very low. No. I wyrewolwerowany, dobrze, do końca. Tak jest. Szkoda, że mój nie ma mikrofonu, zawsze bym sobie troszeczkę fajnie pogadał, byłoby weselej. No ale trudno, tak to bywa niestety. Pan long. Zablokowałem go tym mołotowem, mam nadzieję troszeczkę. No tu go chyba nie ma, co? Chyba nie. Do you have a bomb? Jest tam u niego. Dobra, ja to muszę grać na czas. Muszę wykorzystywać przewagę rewolweru, czyli najlepiej się będzie mi ustawić na schodach. Najbezpieczniej mogę się wychylać co strzał i chować. Czy to mi coś mignęło? Nie. No 28 sekund. I wyrewolwerowany pięknie! O nie, nie ma mój ziomek asysty, ja go trafiłem teraz tylko raz. Więc gdzieś go wcześniej musiałem trafić. 75 w jednym. Aha, nie, czyli mój zadał po prostu mniej obrażeń. O, chyba podziękował takim ruchem góra-dół. Tak mi się wydaje, że to było coś w stylu. Thank you!
I drop. Long. Ale mi go wpuścił na plecy. W ogóle nie spodziewałem się, że to mi tak na raz. Long, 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 long. Nice! Pięknie wypestkował go! 6-2 dla nas. Dobry wynik. Myślę, że teraz bez głupot po stronie Terro. I powinno być fajnie wygrane. Póki co nowy skin do rewolwera sprawdza się wyśmienicie. Go, I flash. Oh, sorry. Oślepiłem mojego niechcący. Side! Not dead. Ale dostał heada, ja go tam ledwo widziałem. W ogóle nie sądziłem, że to wejdzie nawet. Cover. Aż napisał WTF tam ziomek w teamie. I wyrewolwerowany kolejny. Oni są na pewno w szoku. Ja też bym się dziwił, jakbym se wszedł na luzie na jakiś meczyk, a tam typek po prostu z rewolwerem robi co chce. Bym był w równie dużym szoku. <laughs> Gram tutaj taką rolę wsparcia. On wchodzi pierwszy z P90, a ja będę dobijał z rewolweru. Dobra, chociaż tyle. To decoy? Chyba decoy. Mam 45 HP. 1 na 1. To był decoy, tak, nie byłem pewien. Co tu teraz wymyślić? Czy on będzie na schodach? O nie, tu był drop. Raz go trafiłem. Jakbym miał trochę więcej HP, może byłoby szansa. Jakie mam farta z tymi headami z rewolwerwo. Oni się boją mnie. Wiedzą, że ja im heada sprzedam. I spalony! <laughs> Ale pięknie, że to... Nie no, dzisiaj jest mój mecz. Moja... Znaczy moje dwa mecze. Moja gierka tak naprawdę. TKK. To naprawdę zmiana tego skinu sprawiła niesamowite rzeczy. Na pewno przyniosła szczęście. Uj, mój oberwał tym granatem. Ja chciałem, żeby on się odbił i spadł gdzieś tu na dół. Chicken. Pięknie. Side. I wyrewolwerowane do samego końca. Thank you. Piękny meczyk. O, tamci przeciwnicy szybko wyszli, ale zdążymy zobaczyć, jakie mieli rangi. 16-5, 6 MVP, 40 punktów. Wymarzone mecze dzisiaj obydwa. Widzę, że zmiana rewolweru na nowy skin bardzo przyniosła rezultaty. Miałem nadzieję, że teraz będzie awans, bo poprzednio mi dobrało i szeryfy, i orzełki. Jakie były rangi tym razem? Szybko patrzymy.
Aha, czyli to wygrywasz łatwo meczyk i dostajesz potem niższe rangi. Nie wiem, czemu tak jest. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!